Agnieszka Syska, Cedr Słoneczny, czterdzieści trzy. Gibran Khalil Gibran, przekład Bogusławy Jurkiewicz. Przybycie statku. Szczęśliwa, która płynie tym statkiem, który jej nie opuszcza na środku morza. Która płynie z sułtanatu Omanu, który opuściła w sercu tak dawno, jak dawno jest morze. Najważniejszy nie jest dar, ale przyczyna, dla której go dajesz. Tak przybyłem, kiedy wezwałaś mnie do swojej samotności. Ale nie chcę pozostać z tobą, moja samotność jest większa od samotności twoich ojców. Gdybym był młody jak wiatr, który jest jak morze, nie przybiera w latach, dopiero byśmy wypływali, mając wiatr i morze już za sobą. Nawet śmierć nie utrzyma mnie przy tobie. Gdybym był młody, kończylibyśmy w świecie dopiero stworzonym. Dzisiaj wezwał mnie twój wiatr i przyszedłem, ale jestem jak dobry sułtan Mirabatu. Nie cieszy mnie śmierć, wiatr, życie pomiędzy. Dawny Mirabat został spustoszony przez twój wiatr. Jak szczęśliwa byłabyś, wietrze, gdyby twój statek był jak nowy most. Wyryte w tobie statki nic nie znaczą, jeśli nie ma cię w środku poematu. Środek nie jest na środku morza, ale we mnie i w niej. Nowy most jest jak na wietrze zbudowany. Jafa i Tabita, które są jak kwiaty wiatru i morza, nie pływają po suchych lądach na statkach. Morze trzymają za sobą, za tym dniem, który dawno zapomniałem. Wysiadłem od strony morza i od razu wezwano mnie do Tabity. Tel Awiw. Wiatr trzymają ze sobą z tą nocą. Hajfa. Najważniejsza jest ta, która jest dniem. Wezwano mnie do Tabity, gwiazdy morza.